Witajcie kochani w kolejnej części i drugiej części, można tak powiedzieć, naszej zabawy urodzinowej. Justynka z kanału Good Luck zapytała się, czy może wziąć tą ostatnią zdrapkę, co, że tak powiem, <laughs> wzięłam dla siebie. Powiedziałam jej, że tak, więc podpisałam tą zdrapeczkę jako Good Luck, więc życzę szczęścia, mam nadzieję, że będzie jakaś tam fajna wygrana. Kto nie oglądał pierwszego odcinka, to zapraszam, a ja nie przedłużam, tylko o tak odwrócę drugą <laughs> stroną i zaczynam losować. Nie wiem, czyje to zdrapeczki, bo już zapomniałam. I wylosujemy jedną zdrapeczkę na dzisiaj taką. I z tych zdrapeczek zobaczymy. Też nie pamiętam już, która była która. Niech będzie ta. Zaraz zobaczymy. I tak, z numerem 3 mamy zdrapkomisia, a z numerem 17 Mari Mari. Dobrze, kochani, także drapiemy wasze zdrapeczki. No i zaczynamy może z zdrapki Ekstralinie. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Ja chyba będę drapać zdrapakiem Mega Zdrapki, bo ostatnio mi się sprawdziła i postaram się przesuwać. Powiem wam, że no nie mogę ustawić tej kamery jakoś tak, żeby wam było dobrze i mi było dobrze, ale tak, zaczynam. Więc zaczynamy z piłeczki. I czy tutaj coś jest, to zaraz zobaczymy. Tutaj mamy piłkę. Tutaj nie, muszę sobie jakoś ustawić lepiej, bo ciężko mi się drapie. Zobaczymy, może będzie... Okej, patrzymy. Kwiatuszek. Mamy kwiatuszek tu. Kwiatuszek mamy tu. Kwiatuszek jest tu. Jest tu. I oglądam dalej. Klapki. Klapki, klapki, klapki. Klapeczki. No niestety nie ma. Kolejne. Widzę, że dziewczyny drapią po dwie. Ja to powiem wam, że po dwie to nie mogę. Ja po jednej szukam długo, a po dwie to będę gubić bardzo mocno, a potem trzeba szukać. Więc wolę jednak po jednym. Jakoś tak mi lepiej. Frajdę mam lepszą. Poza tym, no nie ma gdzie się spieszyć. No i zobaczcie, nie daj. Popcorn. Mamy tutaj popcorn. Jeszcze jakiś popcorn jest, czy nie? Szukamy. Tutaj mamy popcorn. Tutaj jest popcorn. Tutaj popcorn. I tutaj nie ma. Dobra. Kolejne to jest... Ojejku, jak to strasznie odbija. Bardzo fokusuję, wiecie, jak rękę tutaj ruszam. Dobra, parasolka. Parasolka, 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 parasolka. Nie ma parasolki, więc kolejna biedronka. Biedronka jest tu. Biedronka jest tu. Biedronka jeszcze jest tu.
Czapka. Czapka, czapka jest tu. I czapka jest tu. Dobrze. Wiatraczek. Wiatraczek. Szukamy wiatraczek. No nie ma. Dobra. Krab. Jest już późna godzina, ale postanowiłam, że nagram jeszcze jeden odcinek. Nie, to motylek. Tylko jeden był krab. Dobrze. I taka cień odpada, nie? Tutaj mamy kości. Tutaj są kości. I więcej nie widzę. Dobra. Słoń. Słoń, słoń, słoń. Zawsze można obejrzeć sobie w przyspieszonym tempie. Ja oglądam w przyspieszonym, dlatego że nie da rady inaczej. <laughs> Po prostu nie ma czasu, tak? Więc i tak już mniej oglądam teraz niż kiedyś, ale jeśli już oglądam, to też oglądam w przyspieszonym tempie, żeby po prostu zobaczyć więcej filmów. No i tak to wygląda. Gwiazdeczka, gwiazdeczka. I tutaj mamy gwiazdeczkę. O Jezu, jak to nie da się tego drapać. Księżyc. Księżyc, księżyc, księżyc. Tutaj mamy księżyc. I koniec. No, zwłaszcza ta końcówka. Rolki. Czy tutaj gdzieś są rolki? No tu nie widzę rolek. Nie ma, nie ma, nie ma. Na samej górze są. Ok. Teraz słoneczko. Tutaj mamy słońce. Tutaj mamy aż dwa. Tutaj mamy słońce i koniec. Dobrze. Motylek. Tutaj jest motylek. Tutaj jest motylek. Wiem, że na dole jest motylek tu, bo chciałam go zdrapać jeszcze wcześniej. <laughs> Tak to jest. Diament. Diament mamy tu, diament mamy tu. Diament jeszcze jest tu, diament jest tu. Diament mamy tu. I to by było na tyle. Leżak. Czy jest gdzieś tutaj leżak? No leżaka, słuchajcie, nie ma. Arbuz. Arbuz mamy tu. Arbuz mamy tu. Arbuz jest tu. Tu. Tutaj mamy arbuz i tu. Jest tu arbuzik i więcej nie ma. No nic. Dzwoneczek. Dzwoneczek jest tu. Dzwoneczek jest tu i jest tu. Jeszcze gdzieś widziałam dzwoneczek tu. I jeszcze widziałam tu dzwoneczek. Dobrze. Kolejna zdrapeczka jest to cytryna. Tfu, zdrapeczka. Element. Cytryna jest tu. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Czy jeszcze gdzieś cytrynka? Więcej nie ma cytrynki. Dwa elementy zostało. Rower. Roweru nie ma. Nawet nie będę szukać, bo nie pamiętam, może by był. I słuchajcie, ptaszek. Czy ptaszek coś tutaj nam zmieni? Tutaj mamy ptaszka i tu. No, ale nie było klucza. Tutaj mamy ptaszka, ale nie było niestety okularów. I tutaj nie ma ptaszka. No niestety jest pusto, szkoda.
Są literki różne i była to zdrapeczka Mari Mari. Ale zaczynamy drapać jeszcze o jedną zdrapeczkę z zdrapką misi z numerem 3. No niestety. I co? Zaczynamy. Będę przesuwać. Literka, ojejku. Jakaś tam jest literka się pojawia, ale ja nie wiem, o co mi chodzi, bo nie znam. Więc nie patrzcie i po prostu sobie drapiemy. Poza tym no, różnie to bywa. Może to czasami oznaczać, że jest to wygrana, a się okaże, że to nie jest wygrana, więc tak to jest. Dobrze. Dno, moc, atol. Dobrze. Kolejna literka jest to R. Grecja. Tak, piorun. R, R. Tutaj mamy. Dobrze. Teraz zielona, piekarnik, morwa. Tutaj mamy R. I teraz tutaj R, R, Iran. I chyba tyle. Dobrze. A nie, jeszcze Verdi jeszcze jest. Może tak zrobimy. Kolejna literka jest to literka M. M. Więc tak. Emil, Mech, przymus, Morwa, Tym, koniec. I fioletowa teraz. Moc, Muza, M. I to by było na tyle. Dobra, następna literka jest to literka P. Piorun. Tutaj mamy jeszcze. Teraz tu piekarnik, epoka. Więcej nie widzę. I tutaj optyka, pawiak. Tutaj jeszcze mamy R. I więcej nie widzę na razie. Kolejna literka jest to literka L. Tutaj szukamy. Filip, Emil. No i to by było na tyle. Wulkan, Nyli, Neolit. I to by było na tyle. Parabola, Lewica, Atol. Tutaj mamy L. I to by było na tyle. Ok. Następna literka J. I może zrobimy jeszcze A. Szukamy. Zobaczcie. Ja. Spróbuję dwie literki, ale nie wiem, czy mi się to uda. A, A.
A, A, A. A czy było jakieś J? Chyba nie było. Teraz tutaj A, A, morwa. Tutaj mamy A, A, tak, gaz. Czy było jakieś J? O, fuzja jest. Tak, było. I teraz tutaj parabola, takt. Tutaj mamy A. Teraz tutaj mamy A, atol, Iran. Tutaj mamy A, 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 A i A. A czy było jakieś J? No chyba nie było. No nie było tak źle, jeśli chodzi o dwie literki. N i X. No możemy N, N. Więcej chyba nie ma. Tutaj N, unik, N, N, Unia. A literki X chyba nie ma. Teraz tutaj N szukamy. Iran, dno. O, E zdrapałam niepotrzebnie. Pamiętajcie, że tutaj nie może być E, chyba że będzie literka E. Dobrze. Literka S. Więc wolę chyba jednak pojedynczo, bo się gubi wtedy. S. Teraz tutaj mamy S. Tylko jedno. I teraz fioletowym szukamy S. Tutaj mamy S. I chyba więcej nie ma. Dobrze. Literka G. Mamy tutaj G. Garb. Garb. Iga. Ryga. No i więcej nie ma. Teraz w zielonej tag. Gaz. No i więcej nie ma. I teraz tutaj dog. I więcej nie ma. Dobra. Literka K. Tutaj mamy K. Tutaj mamy K. Tutaj mamy K. Więcej nie ma. Teraz tutaj mamy K. K, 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 Knot. Więcej A i oka. O, mamy pierwsze słowo oka. Tutaj. I teraz tutaj takt. K. Tylko nie ma tutaj E, proszę pamiętać o tym. I to by było na tyle. Kolejna literka jest to literka B. Garb. Mamy słowo. Więcej nie ma. Teraz tutaj literka O, tutaj A zgubiłam. Tutaj chyba nie ma literki B. Tutaj mamy B i mamy słowo parabola. Parabola. No i więcej chyba nie ma. Dobrze, kolejna literka jest to literka F. F. Tutaj chyba jest Filip. Fuzja.
Więcej nie ma. A z tej strony chyba jest. Tutaj F. Dobra, zostaną 4 literki. Trzymajcie kciuki, żeby była jakaś wygrana. Wybory. I mamy tutaj słowo ryga. Drugie słowo. Tutaj mamy I. Teraz tu tym. Więcej nie ma. I w ostatnim tutaj mamy I. I więcej nie ma. 3 literki nam zostało. Jest to literka U. U. Tutaj mamy U. Udo. Więcej nie ma. Tutaj mamy unik, wulkan, fuzja, unia. Więcej nie ma. Tutaj mamy tukan, duma. I więcej nie ma. Dwie literki. Jest to literka H. No i raczej chyba nic z tego tutaj nie będzie. Echo. A tutaj nie ma nic. I ostatnia literka jest to literka E. Dobrze, patrzymy. Emil, Mech, E. No ale niestety nic nam tutaj nie daje, pomimo że tutaj mamy niby... Oh, no nie, nie ma tutaj chyba. To jeszcze S zgubiłam. Teraz tutaj E. Epoka. Mamy słowo. Drugie. E, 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 E. Tutaj mamy A, ale nie było Z, więc jakby nie ma trzeciego słowa, niestety. I tutaj to E. Jest jakby E, ale no też nam nic nie daje niestety. Dobra, zobaczymy sobie w kontrolnych. Tak, jest to U, E i T. Niestety pusto. Także dzisiaj mamy pusto, nic nas tutaj no, nie zaskoczyło z zdrapką misia Mari Mari. Niestety są przegrane zdrapeczki, ale jeszcze jest tych zdrapeczek, bo to dopiero tak naprawdę zaczynamy. Mam nadzieję, że będą wygrane i na razie prowadzi, tak jak patrzyliśmy, kto oglądał oczywiście pierwszy odcinek, no to na razie prowadzi Agata S. W zdrapkach ekstraliniach. <laughs> No ale tak jak mówię, to jest początek. Mam nadzieję, że będą wygrane jeszcze. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki.